Pasieka numer dwa na działce. Tu także pszczoły postanowiły sobie wy, wylecieć. Niektóre się oblatują, niektóre już latają po wodę, po pyłek. Jedne słabiej, drugie mocniej. Zależy od siły rodziny. Słoneczko jak wyjdzie, to jest ładnie, a tak około jedenastu stopni w cieniu. Mój pomocnik jest ze mną tutaj. Przywitaj się. No. Oj, próbuje mnie jedna atakować. Chyba im się nie podoba to, że tu jest, schodzimy. Korpusy w poprzednim roku kolorowały, malowały przedszkolaki.
Ja też.
Amelka też między innymi. Wyglądają superancko. Pozdrawiam, Pasieka Gumiś.